Tak więc dzień dobry, moi drodzy, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die. I tak, dzisiaj dzień 49, a dzień 49 nie oznacza niczego innego jak hordę. Przy okazji zacząłem sobie craftować powolutku wieżyczki automatyczne, ponieważ niedługo sobie zrealizujemy mój cudowny plan przejęcia władzy nad światem czy coś. <laughs> A mianowicie zbudujemy sobie tej albo drugie słupy, albo słup, albo jeszcze wyższy będzie ten słup. I będą tam... Fuck! No nie, spadłem. I będą tam... Czekajcie, musimy włączyć nasze maszynki. Podłączyłem je teraz pastuchy osobno i do osobnego silnika i osobno sokowirówki. No, widzę, że nie idzie ich jakoś dużo. Ale kruk na początek do nas przychodzi, widzę. Nie, niby mają te naboje kulowe do strzelby mieć większy zasięg, ale niezbyt mają. I tutaj widzę pan radioaktywny policjant. To niezbyt fajnie. Ale dobra, te kulowe to są bardzo mocne. Gdzie oni w ogóle wszyscy są? A, tutaj jesteście. No, ja wam tego tak łatwo nie dam. Więc możecie się tutaj ze mną pobawić. Ale to ma moc. Ale ta umiejętność jest naprawdę świetna, szczerze mówiąc, która powoduje, że jak się robi serię, to cały czas się zmniejsza odrzut. Bo teraz to patrzę, no jak jest dużo wrogów, to ja sobie mogę po prostu przytrzymać i patrzę, jak się zmniejsza ten odrzut. To jest świetna umiejętność, szczerze mówiąc. No i tak, mamy dużo paczek animucji, więc też nie powinno być z tym wszystkim problemu. Jak widzicie zresztą, z animucją. Wszystkie sokowirówki nam działają. To też fajnie. Czekaj, bo tak trochę słabo tutaj widzę. Jest mgła niefajna. O! I widzę, że pierwszy wróg. Ajajajaj. Musimy się uleczyć. Uleczyć się musimy. I tak, ja sobie wezmę to, wypiję. Wezmę sobie też eliksir nauki dziadunie. Przestań we mnie strzelać! Po ki we mnie strzelasz, chłopku? Panie policjancie.
Ktoś tutaj jeszcze biegnie? Ptaka nie <laughs> zdjąłem, nawet w niego nie celując. Dobra, ktoś tu jeszcze jest? Tak szczerze mówiąc, to dużo ich tu nie ma. Myślałem, że ich będzie co najmniej 2 razy więcej. Chyba sobie zwiększymy liczbę zombie, wiecie? Bo już, no, przy takiej ścieżce zdrowia to oni już nie mogą się w ogóle przedostać. Więc raczej to zmniejszymy tę ilość przeciwników. O nie! Nie lubię go. Dobra, zabity. To był burzyciel. Strzelam do niego z przeciwpancernej. Aha. Strzelam do niego z przeciwpancernej, żeby później nie było, że on wybuchnie. Ty też masz, kurde. Siup. Ale widzicie, jaki to jest niski ten odrzut? Po chwili się normalnie zaczyna zmniejszać drastycznie. No i przy tym mimo wszystko jest duża kontrola. Więc też fajnie. Może byśmy sobie dodali do tego... O nie, nie dodamy sobie do tych HM-ów dwóch spustu automatycznego. Kurde, no nie mają co robić. Ajajaj, musimy sobie użyć gips. Zaś. Dobra. Także ruchy, ruchy. Łojeny. Czekaj, to bo im... Tutaj musimy przemówić do rozumu. No i jeszcze mnie osłabili, kurde. No nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Dawaj witaminki. Akurat na słabość to najlepsze są witaminki. Okej. A w ogóle sobie masakruję nieźle te słupy. Ale tam. Mówi się trudno. No to strzelamy dalej. Dopóki nie przełamią naszej obrony. Ale raczej prędko tego nie zrobią. Chociaż wiadomo, nigdy nie mów hop. Ale tak. Nie, no to łatwiutko to jest teraz. Jak to mamy. No i kolejny pan burzyciel przyszedł. Nas odwiedził. Więc poczekajmy tutaj na niego. Oho, wbieg. Wbieg na ścieżkę zdrowia. Strzelamy, strzelamy, strzelamy. Ach.
Dobra, zabity. Elegancko. Widzę, że działko ma o dziwo dużo amunicji jeszcze w sobie. Więc to jest dość ciekawe, bo ono z reguły się opróżni w, nie wiem, 30 sekund max. Więc to jest dość ciekawe. Ale dobra, jednak nie ma aż takiej dużej kontroli nad tym KM przy ogniu automatycznym. Ale to też wiadomo, zawsze jest, na dalsze odległości jest zawsze zwykły szturmowka. Zwykła. Nie właśnie tu. O nie! Szybko, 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 szybko. Zniszczyłem sobie niechcąco tę podkładkę. Trzeba to odbudować. Dobra. Mamy to. To. Dalej się tutaj z nim pobawi. No ale patrzcie, jak niski jest ten odrzut. Zastanawiam się, która to była. To był chyba podręcznik broni automatycznej, z tego co pamiętam. Okej, w ogóle ciekawe, że sprzedają coś takiego w zwykłych sklepach z książkami, nie? Bo ostatecznie one są też w tych sklepach z książkami. A i ta, zbudowałem sobie to wszystko, sobie pokryłem tym betonem, bo to się tam często już stawało, że po prostu niszczyłem sobie ziemię, jak się tym zajmowałem. Więc to pokryłem w międzyczasie. Biegnie tam ktoś? Nie, nikt niebezpiecznie nie biegnie. Aha, ale muszę to teraz rzucić. To w tych dwóch. <laughs> Ale zmasakrowani w ogóle. No, ale wam powiem, że doświadczenie idzie bardzo szybko. Tutaj, jak się tak z nimi zabawia. Podczas takiej hordy już mamy ile? 3 punkty. To w sumie od razu sobie hard wbijmy na 10. poziom magiczny. To bardzo fajnie. I <laughs> jak headshoty wali w ogóle. Okej. Ale no, mimo wszystko wytrzymali są. Całą serię wytrzymali, nieźle. No, ale to znaczy tylko i wyłącznie, że są ze stali, tak jak nasze podpory. Albo może jeszcze z czegoś mocniejszego są niż ze stali. Tak też może być. No i wiadomo, otwarte serie. Coś wydupiło.
Coś wydupiło. Przed chwilą mi tu coś wydupło. I nie mam szczerze mówiąc pojęcia co. Ale coś dupło na pewno, bo widziałem, to był jakiś wybuch. Normalnie. Może ich potraktujmy granatem? O, eleganciaro. No i idziemy dalej, wiadomo. No, ale z naszych kolczatek już niewiele zostało. Chociaż to już przynajmniej wiem, że się sprawdziły bardzo dobrze. Więc chociaż tyle dobrego. I myślę, że chyba będę ich więcej robić, tych kolczatek nawet. Bo są dosyć przydatne. A i przepraszam was przy okazji za to, że jest tak głośno. Oni coś tam niszczą chyba. Coś tam niszczą, widzicie? O! O, idealnie! Idealnie się skończyła mgła. Teraz już wszystko widzimy, patrzcie. W takim razie możemy im zrobić krakowskie piekło, <laughs> czy coś. Nie wiem, czemu to mi przyszło na myśl jako pierwsze. Nie mam pojęcia. Aaaa! W ogóle to jest ciekawe, że bohater jeszcze trzyma się jakoś że jak bohater jeszcze jakoś się trzyma po takiej serii. Jak tego powinno zmasakrować w ogóle. I tak strzelam z rakiety. Nie robię sobie rakiet z dodatkowymi ładunkami wybuchowymi, żeby tutaj na mnie niszczyć. Wiem, że to podobno ogromne obrażenie robi. Ale no, to było zbyt dużo odbudowywania. No i wiadomo. Mi się tego nie chce robić przez cały czas. No wyobrażajcie sobie, żeby po każdej hordzie przez jakieś głupie zedy odbudowywać sobie całą ścieżkę zdrowia. Tyle na nim pracowałem, tyle na nim pracowałem i oni mieliby mi tutaj do mnie przyjść i mi ją zniszczyć. No co, jakby to wyglądało? Tak więc trzymamy się dalej. Ale już tutaj jest dużo tych radioaktywnych zombie. A już no, druga w nocy się mimo wszystko zbliża. No, znaczy no, druga nad ranem tak właściwie. Chociaż nie, mówi się chyba druga w nocy? Nawet nie wiem. A pewnie zaraz się pojawią ludzie, którzy mówią: ej, Igmart, jesteś debilem, bo mówisz druga nad ranem, a się powinno mówić druga w nocy. No to jest drobnostka, moi drodzy. Drobnostka to jest. Nieważna drobnostka normalnie, nic nie zmienia. To jest tylko wymowa. Chociaż wiecie co, ja powinienem w sumie cały czas seriami strzelać.
Bo w sumie tyle tej animacji znajdujemy, że my nie powinniśmy, że my powinniśmy po prostu cały czas tymi seriami strzelać, a nie tylko jak jest więcej przeciwników, nie? A więc weźmy sobie tej animacji trochę więcej. Tak, wiem, że tam na polu jest apokalipsa, ale musimy sobie wziąć antybiotyki, bo nie zauważyłem w ogóle, że infekcję mamy. To jest też w ogóle ciekawe. O, żeż ty, zniszczyli jeden blok stali. A jeden blok stali ma 10 tysięcy życia przecież. Jak byście to zniszczyli? Bardzo przepraszam, jak wy to zniszczyliście niby? O, teraz za to pożałujecie. Zrobię z was placek. Placek dla mojego psa. Przem kota. Jak to... Dobra, nie, dla kota lepiej. Ja wolę koty niż psy. Jeśli w ogóle kiedyś uratuję to jakiegoś kota. Aż nie wiem, czy jakiś kot... Nie wiem, czy w ogóle koty tutaj przeżyły jakieś. Patrz w sumie. Skoro jelonie przeżyły, to koty na pewno też. Koty na pewno też musiały przeżyć, moi drodzy. Ale o dziwo, na takiej odległości strzelba jest jeszcze skuteczna. Co w grach jest dość dziwne. A akurat tak jest faktycznie w realu, że strzelba była zaprojektowana podczas chyba II wojny światowej, z tego co pamiętam. I była po to, żeby zdejmować, nawet nie zdejmować, unieszkodliwiać jak najwięcej wrogów w jak najmniejszej liczbie strzałów, nie? W jak najmniejszym czasie. I faktycznie ona nie była aż tak nie miała niskiego zasięgu, jak to przedstawiają filmy i gry. Ona miała tak mniej więcej z 50 metrów zasięgu. A to właśnie gry i filmy tak dziwnie zrobiły, że niby niski zasięg. No dobra, w sumie to 50 metrów to też nie jest dużo, no bo to jest skutecznie efektywny zasięg, nie? Bo karabiny to mają więcej skutecznego zasięgu, że w sensie taki, z którego się da trafić cel. Przez człowieka, który będzie celować, a nie przez maszynę. Czy nie przez nieuruchomiony, nie? I nastał dzień. Wspaniały dzień. Gloria! <laughs> O Boże, to było piękne. No, bierz ich! Bierz ich, działko! Dobrze! Dobrze, działko! O, to jest moja krew. Dawaj ich!
Dawaj, zanim pouciekają. O, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobra, a w międzyczasie, jak to wygląda z naszą siłą? Możemy sobie kupić maszynę, czyli jeszcze 6 punktów. Chciałbym odblokować to. Bo przy okazji byśmy sobie odblokowali inne rzeczy. O, strzelba. Czekajcie, na najwyższym poziomie zadaje 50% więcej obrażeń. Fajne to. To ja w ogóle nie wiedziałem, że jest coś od strzelby tutaj. Dobra, chodź tutaj, kolego. W ogóle to jest fajne, że sami można z tego strzelać. Ojej, no ale to zmasakrowali tu. Dobra, to otwórzmy sobie parę... Otwórzmy sobie te skrzyneczki. Nie będę zabierać z nich lutu na razie. O, co to jest? Szukam takiej książeczki jednej, która pozwala robić buty szpiegowskie, które nic nam... Kurczę, rozkojarzyłem się zaś. Które nam nie odbierają szybkości ruchu, nie? I właśnie na nie sobie zbieram ostatnio. O, mapa skarbów. Fajnie. Aż tych map skarbów to ile już mamy? <laughs> No trochę ich mamy, trzeba będzie się znowu tutaj po nie przejechać. No bo zobaczmy. Tu, tutaj jest, o tu, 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 tutaj. To jest chyba nawet na biomie leśnym. Więc no, dość ciekawie to wygląda. I tak, jeśli chodzi o zmiany na dole, to tutaj doszło coś takiego, ale to już pewnie wiecie. Jakoś dużo się tu na dole nie pozmieniało. Na górze też nic się na razie nie zmienia. Na razie sobie robię przerwę od tego. Tutaj już nam się widzę, że tę hordę zrobiło trochę tych działek, więc też fajnie. Tak jak mówiłem, wstawiłem sobie tutaj trzeci agregat. Nawet widzę, że to dużo na hordę zużywa benzyny. To jest chyba konkretnie od wirników, tak. Czyli najwięcej takie wirówki zabierałem. No i patrzcie, no ledwo dwa wirniki im się udało zniszczyć, ale to też myślę dlatego, że osobno... Aha, czekajcie, do czego to jest podłączone? Wy też to widzicie? To jest gdzieś tam podłączone? The fuck? Przecież to tu było podłączone. Nie, może coś się zgliczowało. Ale moi drodzy, ja się z wami dzisiaj pożegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapeczkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to gdybyście tam no, wcisnęli tę subskrypcję. A ja się tymczasem z wami żegnam, jedząc placek pasterski. Pół, do zobaczenia. I cześć.